Zrobiłam sobie bukiecik z pokrzywy jasnoty purpurowej. Tak wygląda. Dwa jabłka, trzy ogórki, kawałek imbiru i połowę limonki. I oczywiście pokrzywę z jasnotą. Trochę pomieszam. Dołożę resztę. Możemy też podnieść i resztkę wykapać. sześćset mililitrów soku. Piękny kolor ma. O, nie zmieści się cały. Dajcie znać, czy już zaczęliście wyciskać soki z pokrzywy, czy jeszcze czekacie. Ale mi się pić chciało, pyszny. W ogóle wszystkie te soki mi smakują. Pewnie też dlatego, że mam bardzo dobre jabłka. Polecam. Pokrzywa jest darmowa, a resztę bardzo często w domu macie.